Sponsorem telewizji klubowej jest Solar Developer.
Bartek, jesteśmy w przededniu meczu w Częstochowie. Czy dla Ciebie to jest jakiś specjalny mecz, czy tak się przygotowujesz jak do każdego innego spotkania ligowego?
No na pewno z tyłu głowy siedzi, że jednak ostatnie lata tam spędziłem, ale przygotowuję się i podchodzę do tego jak do każdego innego meczu, ponieważ jestem już w innym otoczeniu, w nowym swoim klubie, z czego bardzo się cieszę i tam raczej o tym, co było, zapominam i przygotowuję się normalnie.
A czy koledzy z nowego zespołu zadają Ci takie pytania, jak tam przełożyć się na tą Częstochowę?
No już coś tam, jakieś rozmowy były, ale ciężko powiedzieć. No to wiadomo, wszystko się zmienia, tor się zmienia, także to... A raczej mamy taki zespół, że kąty tego toru to raczej każdy zawodnik też bardzo dobrze zna, więc będziemy się szykować jak na każdy wyjazd.
W poprzednim spotkaniu doznaliście minimalnej porażki z Lesznem, ale dla kibiców z Wrocławia to taki prestiżowy pojedynek. Czy dla Was to też było takie bolesne wydarzenie, czy szybko przeszliście jakby do przygotowań do dalszej części sezonu?
No po meczu myślę, każdy wyciągnął wnioski i raczej zapomniał o tej porażce, a moment po meczu to na pewno było takie dosyć bolesne starcie, bo było czuć wagę tego meczu, bo jednak Wrocław z Lesznem to od lat już nawet ja wiem, że jakaś tam rywalizacja się pojawia większa, no i ale myślę, że każdy z zawodników wyciągnął wnioski i się szykuje dalej.